Wszystkim hej! Dzisiaj wzięłam em, bez pytania mojej mamy jej kosmetykę. Ona wcale o tym nie wie, wie i dzisiaj będę nią się malowała. Em, z- zaraz em, sobie wie, muszę najpierw namalować em, kosmetyką coś, coś takiego. I zaraz to sobie zrobię, tylko muszę to odkręcić. Już. Zaraz tylko teraz muszę tak. No i tak. Wziąłem sobie już pędzelek do tego. Ma takie opakowanie. No i, no i muszę to sobie rozmazać. Hmm. I teraz tu. Może być tak. Zamykam sobie pędzelek. Już. Teraz wezmę sobie, sprawdzę pomadkę. Mm. I już sobie odkręciłam ją. Em, chyba to, em, ta pomadka jest za czerwona. Muszę ją sobie zamknąć. Albo jakbym złamała tą pomadkę, em, moja mama by na mnie mega mocno krzyczała, ale, ale jak złamię, to chyba mi jest koniec. Teraz wezmę, sprawdzę też sobie um, to też um, taką, taką kosmetykę. Ona też jest na usta. Chyba jest lepsza. Jest taka przezroczysta. Nie widać jej. Um, może spróbuję pomadką. Tak chyba będzie lepiej. To jest ta sama pomadka, co brałam wtedy.
Jakoś głupio mi się chyba to udaje, em, choć tego nie widzę, no bo... Ale na końcu wezmę lustro, żeby to wszystko zobaczyć. Teraz em, namaluję sobie strzałki em, czymś takim. Em, no i ostatnie, co zrobię, em, to będzie em, policzki sobie namaluję. Mm, tym mm, chyba nie, no bo nie umiem tego otworzyć, ale też, ale mogłam by nową rzeczą mojej mamy. Ona chyba to lubi, bi-, no bo to jest fajne, to wygląda o tak. Wezmę sobie zaraz pędzelek, o taki, no i namaluję em, sobie em, poliki. Oh my, i chyba mam ba, em, ten pędzelek już się em, będzie długo mył. I te, a teraz em, wezmę sobie lustro. Em, mam ta, takie. Em, no i, i, no i zobaczę się. O ma, jak to głupio wygląda. Chyba, chyba mam ba, em, koniec. Mam nadzieję, że moja mama ma, nie zauważy mnie, która stara się to wszystko zmyć. Wszystkim pa!